Z jednej tkaniny wszyscy jesteśmy. Co się wycięło, strzępi przez lata. Lecz jeśli chcemy, te wszystkie dziury miłością da się załatać.
Jędrula!
Posterunkowy? Ty baranie! Niemiecka nauka jest najlepsza na świecie!
Ho? Podchodzisz do mnie? Zamiast uciekać w popłochu, wolisz ze mną walczyć?
Muszę do ciebie podejść, żeby przywalić ci w tę parszywą mordę.
Czyżby? To podchódź sobie, ile chcesz.
Ora! Nanomaszyny, synek.